Cześć, tu Maja i Grzesiek. Kontynuujemy naszą serię z Filipin, które jak na kraj wyspiarski przystało, mają bardzo dużo połączeń promowych. Po Wielkanocy spędzonej na Panglao postanowiliśmy zwiedzić kolejną wyspę. Wybór pada na Siquijor, uznawaną przez większość Filipińczyków za miejsce magiczne, a nawet przeklęte. Podobno na szczycie najwyższej góry szamani odprawiają swoje rytuały. Tak się składa, że decydujemy się zamieszkać właśnie w tej okolicy.
Kiedy mieszkaliśmy w Anglii, bardzo mi się marzyło, żeby pojechać i przespać się w domku Hobbita w Walii i obejrzeć tam Władcę Pierścieni. Niestety z różnych przyczyn ten plan nie wypalił. A tutaj, na Filipinach, na wyspie Siquijor, okazało się, że ten plan jest cały czas możliwy. Więc wynajęliśmy domek Hobbita na wzgórzu z takim widokiem jak za mną.
Z takimi drzwiami. Z takimi drzwiami okrągłymi. Jedyne, czego brakuje, to w sumie władcy, motywu Władcy Pierścienia. Nie ma żadnego hobbita w okolicy.
Tak się prezentuje wnętrze. Bardziej jak bunkier niż norka Hobbita. Może mało zamożnego Hobbita. Na pewno nie był to Bilbo, na pewno nie był to Bilbo Baggins. Musieliśmy mieć tutaj całkiem duże zaufanie do ludzi. Z tego względu, że wydawać by się mogło, że drzwi są zamknięte. I są. Maja, zamknęłaś drzwi.
Uwierzcie nam na słowo. Zamek naprawdę nie działał, a norka hobbita nie była najprzyjemniejszym miejscem do spania. Jednak widok i poranna kawka rekompensowały nam wszystko. To, co na pierwszy rzut oka zauważyliśmy na Filipinach, to koszykówka. Wszechobecna koszykówka. Grają dzieci, gra młodzież, grają dorośli, ale głównie dzieciaki. Organizuje się zawody wieczorami, w ciągu dnia. Teraz dzieci mają przerwę w szkole, jakieś ferie, nie wiem, wakacje. I co? Przejeżdża się i non stop widzimy boiska, dzieciaki grają, ruszają się i rzeczywiście nie widzimy tutaj wśród dzieci, szczególnie na tych mniejszych wyspach, nadwagi, a to się ceni.
Co to jest? Jak widać, znaleziona sflaczała piłka może dać mnóstwo radochy. A improwizowane boisko do kosza znajdziecie niemal w każdej wiosce.
Estempa populak popule pensek. Di mana Jomek?
<laughs> Siema, ziomek.
Tahu?
Century Old Balete Tree to najstarsze drzewo na całej wyspie. Liczy około czterysta lat. Z korzeni roślin wypływa źródło, którego wody wpływają do kamiennego basenu. O! One skaczą do mnie.
Totalnie nie jestem w stanie wytrzymać tutaj. Mam stopy, stopy w takiej fontannie, gdzie pływają rybki, które naskórek swoich stóp wyjadają i <laughs> bardzo łaskoczą. Tak naprawdę bardzo łaskoczą, więc mega przyjemne miejsce. Nie dość, że sobie siedzisz, masz podjadające rybki, to jeszcze siedzimy pod takim drzewem i te rybki mega, mega łaskoczą, a czasami nawet ugryzą tak mocniej. I tak się zastanawiamy, dlaczego, a, dlaczego wokół moich stóp jest aż tyle tych rybek, a nie wokół innych stóp. Więc sobie myślę, może moje to są tak zniszczone, bo dużo łazimy w japonkach i sporo naskórka jest. A może oni tu regularnie przychodzą na czyszczenie?
Najlepsze rzeczy dzieją się przypadkowo. Wczoraj błąkając się trochę po tej okolicy, narzekając trochę na Siquijor, bo coś tam nie do końca leży, duchy chyba robią swoje. Trafiliśmy na rybny market. A że byliśmy bardzo ciekawi, jak te rybki smakują, to nasze szczęście po raz kolejny okazało się najlepszym przyjacielem. Sprzedawca tych ryb zaoferował, że nam zagrilluje rybki za niewiarygodnie niską cenę w porównaniu do miejscowej restauracji. Dwie rybki kosztowały nas sto peso, czyli siedem złotych. Były niezmiernie świeże, pogrillowane, ale wzbudzam sensację, panowie się patrzą po prostu. A naprzeciwko jest także market, gdzie nagrywali, gdzie kupiliśmy warzywa i sprzedawali hit pieprz w takich malutkich, e, w takich malutkich woreczkach.
Oo, nasa Bantay.
Ale?
Oo.
Taka papajka. To są te rybki, które wczoraj jedliśmy. Tuńczyki. Przepyszne tuńczyki, mnóstwo mięsa świeżego.
Miasteczko Lazi. Niezwykłe miejsce z niesamowitym klimatem. Pierwsza niedziela maja są wybory na Filipinach i mają tutaj programy e, społeczne, które tuż przed wyborami wprowadzają. Jest to najlepsza zagrywka partii politycznych. Jeżeli chcesz wygrać wybory, a jesteś u władzy, wprowadzaj programy społeczne tuż przed wyborami. Albo obiecuj. PiS coś o tym wie. Ehm, I Duterte i jego partia obiecali bardzo dużo Filipińczykom i wprowadzili programy społeczne. I dzięki pieniądzom z kredytów ze Stanów Zjednoczonych wprowadzili e, subsydia na ryż i podstawowe produkty dla najbiedniejszej społeczności oraz wprowadzili takie bardzo korzystne kredyty dla małych przedsiębiorców.
Wodospady Kambugaj to jedna z najpopularniejszych destynacji na wyspie. Miejsce stworzone do zabaw w wodzie, które jest chętnie odwiedzane przez okolicznych mieszkańców. Widok cieszących się Filipińczyków był zaraźliwy. To się nazywa piknik po filipińsku. Jesteśmy nad pięknymi wodospadami. Będziemy jeść ugrillowaną rybkę, grzeć kurczaczka, a do tego zimne schłodzone piwko. Za to wszystko, za te dwie ryby i kurczaczka i piwko zapłaciliśmy niecałe czternaście złotych. W miejscu, jak nie patrzeć, bardzo turystycznym. Mamy też kumpli.
Znaleźliśmy wczoraj nowy nabytek. Mamy kurkumę, mamy imbir, mamy trawę cytrynową, mamy wszystko to, co lubimy i wiele innych ziół, które są lokalne. I tak jak jeździmy i przyznam, że ostro nas to ja, że wszędzie jest Coca-Cola, PepsiCo i inne wielkie korporacje typu Unilever, Nestle i te wszystkie kraje, które są bardzo biedne, na półkach znajdziecie wszystkie korporacyjne rzeczy z Europy i ze Stanów Zjednoczonych. To bardzo nas cieszą takie rzeczy, że coś produkują lokalnego. To jest produkowane na Filipinach, herbatka, która jest bardzo smaczna i zawsze cieszymy się, że możemy ten lokalny rynek i coś, co zostało wymyślone i stworzone w danym kraju, kupić. Kupujcie lokalne rzeczy, jakie możecie.
Choć wyspa jest niewątpliwie klimatyczna i urokliwa, to ewidentnie czuliśmy, że jakaś zła siła wisi w powietrzu. Podczas kilkudniowego pobytu Grzesiek stracił okulary, nasz laptop oraz telefon odmówiły posłuszeństwa, pod prysznicem nakryliśmy podglądacza, a na domiar złego dopadło nas choróbsko. Może to samospełniająca się przepowiednia, a może jednak fatum?